Cześć! Witamy was w następnym odcinku na naszym kanale.
Kurwa! Co jest? Idź stąd, kur... Ci najebie, jak kur...
Noga ci utknęła, ty.
Co jest?
Brawo.
Oła.
Brawo. Dobra, więc no troszkę się lekko, leciutko się pozmieniało. Tutaj doszło z takich tych rzeczy śrubki, żeby się odkładały. Jeżeli chodzi o fabryki. Reszta była nietykana. Jedynie gdzieś tam wzmocnione, żeby szybciej się robiło. No i ogółem, no troszeczkę poszalałem z fundamentami.
Dużo fundamentiren. Mamy różową chatę.
Troszkę w ogóle łatwiej się budowało. Tak, różowa chata, o tam, tam.
Nice. Później wszystko będzie różowe.
Jest.
Ba- będzie bardzo męskie.
Porobiłem, porobiłem trochę badań w mapie, tych, tych podręcznych, bo ja się ciągle zapomina.
Czemu? Ej, ciągnik nam dachuje. Co się stało?
Nie, no normalnie jest, tam jest.
U mnie do góry nogami je stoi.
Eh, lol. Dobra, no więc <clears throat> tu się rozrosło. Ale najważniejsze jest to, że <laughs> mamy surowce, żeby w końcu zacząć <laughs> długo wyczekiwane. Ech.
Tam jest dużo, very dużo fundamentiren. Tutaj. Tu będzie moja dzisiejsza misja.
Stawmy, tu też kupiłem.
Znaczy nie wiem, czy dzisiejsza, ale może na dwa odcinki.
Teraz tym pojadę.
Jak się nie ścisnę. Ale chyba ścisnę.
Dobra, transport, stacja. Co teraz zrobić ładnie? Będzie tu zajeżdżał. Tutaj, tylko jak to zrobić? To było ładnie.
Dobra, to ja się zajmę swoją robotą. Tutaj będą się krawcić ramy modularne.
Jest.
Z, z którejś, bo tu są dwie te. Dwa złoża żelaziren, jedna druga.
Dobra.
I będę pizgał rama i to. Yy, tego, tamtego. Wzmocnione pytki z, z wirnikami.
Jest, nie, tutaj trzeba bardziej lightowy podjazd.
Dobra.
Dobro, ja, ja going tu robić. I się tam bawić.
Have fun.
E, tylko postawię to, co, to, to, co trzeba. Have fun, tak?
Jest. Glyph.
No i no, to trzeba jakoś glyf. <laughs> Nie, nie będę tak marnował, ty.
Zrobię tutaj, bo to będzie łatwiej. O.
Prawdę.
Co? Znaczy huty.
Ech. Dobra, i o to.
Huta. Jest huta tutaj.
Ja to stawiać, ja to. To. Ci będzie podjeżdżał. Tutaj dam, żeby się nie wypierdolił przez przypadek.
Będzie rozdzielnik.
Tego bym bardzo nie chciał.
Ale nie mam zwindowanego rozdzielnika.
Dobra. Czyli będzie zajeżdżał e, ciągniczek, potem ciężarówka. Nie, będę miał w dupie ciężarówkę i zrobię od razu... E, wpadło mi z głowy.
Robić przejścia, czy to będzie zabudowane? Robić, nie?
Rób, rób, rób przejście.
Dobrze, proszę pana.
Tam masz e, w luj miejsca, nie? Wybiłeś mnie z tropu, co ja chciałem powiedzieć. No kurde.
No chyba coś mało znaczącego, jak zapomniałeś.
No tu sobie będzie zajeżdżał, a, bo ciągniczek, a potem będę miał w dupie, bo będę robił pociągi. <laughs> Zapewne. No się starał ogarnąć, w Factory się to fajnie robiło, nie wiem jak tutaj. <clears throat> Dobra. Jedziemy. Tankujmy go.
Nie, tak nie zadziała.
Jadę! Jakie to kurestwo wolne.
Jadę, co? Z, z Dying Lead.
<laughs> Nie ta jadę, nie ta jadę.
A
Nie ta jadę. Wow, wow, autopilot. No, no, no.
na trzy.
Wait. Dałoby się tak knąć fotę.
Tak?
Dobra. Jedź.
Dobrze, zrobię ten odstęp? Źle chyba.
A to tutaj już.
Dobra, jeszcze raz, musi być równo.
Kurde, mógłbym się pokusić. Oj, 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 tu trzeba, oj, tu trzeba wycinkę zrobić.
Co tam robisz?
Oj, tak.
Na trzy. Dobra.
Chyba nie. No, chodź tu.
Mhm.
Chodź ty, Sfelu. Kurde, <laughs> myślę, że pobiegnie.
No zobaczmy, czy to będzie w ogóle working.
Wracaj tu. A to muszę poszaleć jednak troszkę. Dawaj to paliwo. Powycinać. Może jednak faktycznie, jak to jest tak blisko, to ja puszczę tu fundamenty.
Yes.
Chociaż w sumie, no nie wiem.
Jak ładnie, to ładnie. Pies kurwniczy.
W sumie faktycznie mógłbym.
No, poka mi tę linię. Była.
Kurde, te kamienie... Aj, nie schodzą. Nie podoba mi się to. Nie, ja tu muszę puścić fundamenty.
Ja tu słyszę, nie? Tu gdzieś jest ten. Ten tego takiego, no, ślimak.
Co ty talking?
Dobra, no tam jest węgiel. Tam się muszę dostać. Potrzebuję jednak więcej betonu. Po prostu zrobię tutaj więcej fundamentów.
No, prawie.
Nie wątpię, że tu się będziemy ciągnąć. W sumie. Ile mam betonu?
Pretty kurwa fajnie. Teraz fundamenty.
Malo. Pretty kurwa fajnie, co?
<laughs>
Dobra. Nie mogę.
To zabraknie materiałów.
Pistolet do, do malowania. <clears throat> E, beton.
Jesteś beton.
Co?
Co? Więc mówiłem.
To, to, to się akurat przy... Tak, tak. To się akurat przeniesie tutaj. Pamiętaj, na dole drewno, na górze liście, nie?
Dobrze, proszę pana. Na górze liście, na dole drewno, dobrze.
Co się dzieje, ty? O, się drą na dworze.
Najebani?
Nie wiem, chyba.
No kurwa, zajebia ci. Gdzie jest moje pole? <laughs> Pole mu ukradli. Co jest? Gdzie pieniądze są za las?
Co? <laughs> Ty pierdolink.
No nie wejda do góra. Muszę iść tynda.
Ja to wolę zabrać, bo pamiętam, że kiedyś był Bóg. E, niefajny dość.
Jez Jezus Chrystus.
Kurde no. Ktoś, kurde, przylozł.
Bóg. Weź tam ucisz te dogi.
Nie podoba ink mi się to ink.
Dobra.
No to ktoś przylozł, to szczekoć, nie? To psy.
Nakup mu do dupa. Powiedz, żeby spadał, bo ty nagrywasz na YouTube. E.
Tak, tak. Na pewno posłuchają, powiedzą, e, co ty, kurde, pierdolony?
<laughs>
<laughs>
Bufor płynów ustrojowych.
What? Talking?
No manie. Dobra, to miała być... Ja muszę zobaczyć, jak to się robi.
O manie.
Jak się robi ten bufo... Co jest? Ktoś sobie jeździ, muzyka, napierdala.
Wzmocnione... <laughs> Co jest?
<laughs>
Wzmocnione pytki i pety.
Aż mi się przypominają, jak u ciebie też przez mikrofon, ty mieszkasz dość wysoko w bloku, nie?
No, no, no.
Było słychać tych serwiksów. <laughs> Jak łazili.
Aha.
I pamiętasz, nie?
Mhm. Ja codziennie mam praktycznie te przygody z Sebixami. Oni łażą, kurna, koło kościoła na placu. I z, najczęściej z J B L-ami, kurna, fruwają i drą japy.
Tak, tak, tak.
Jakiś dziwny rap z autotunem pięćset procent leci, nie? E, dobra, tu są pręty i będą się robiły na śrubki.
A tu się dzieje niefajnie.
Nie ma pały, nice. E, tu będą pytki, a tu będą pety.
Też umiem strzelać cwele i co?
Strzelać z palca.
A ty cwel, o ty kurde. Też umiesz unikać. Zdechł jeden. Jeszcze jeden gdzieś tu był.
O, tu nie będzie równo.
Spadł gdzieś?
No to nie będę tego robił. Dobra.
Kurde no. Zabite, dobra. Śmiecie leżą.
Dobra. Kurna, nadal brakuje miejsca. Dobrze, bo jakbym trochę zjechał w dół, nie? Bo tu już się robi nisko. No, obniżę to.
Mm, mam nadzieję, że nie wziąłem za mało betonu. Byłbym very smutny.
Very smutny. O, żarcie.
Very smutny.
Nice. O, żarcie.
Very żarcie? No, co jest? Kurwa.
O, żarcie.
Ech.
Nice. Ile żarcia? Nice. Podjazd X. Kurna. Ale nie tak.
No kurwa. Z, z psami nie.
<laughs>
Ech.
No, postaw. Eh!
Nie, ja, ja na bank nie, nie zrobię tego, co moja mama, nie. Ja jak będę miał mieć psa, to jednego max. A nie kurwa cztery. Pięć, sorry, pięć. Ech.
Oj.
Potem to takie uważa, że to one są ten yy, najważniejsze w tym domu, nie? Oj, oj, oj. Oj, to tu.
No. Kurna, ale pracowanie z tymi rampami.
Wziąłem za mało betonu.
Nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem, robiąc aż takie... Co tam się tepa, kurna, w tle? No.
Wziąłem za mało betonu. Co jest?
Już masz siebie, też jesteś beton.
Kurde, ale mnie wystraszył. Skąd on tu przyszedł? Faktycznie, ja nie wiem, czy tam się, da się tak budować.
<laughs> Ale fajny kamień z dupy, kurna. Dobra. Gówno z tego wyjdzie.
Ty, ciekawe, czy to jest, kurde... Jestem ciekaw. Czy to jest... Czy to jest grafika, czy tam da się dostać? Ale jestem ciekaw. Tam chyba się da, bo byłem kiedyś.
Co?
Na tych wodospadach. Tam jest jakieś złoże, jak dobrze pamiętam.
Śrubki z dupki.
O, ślimok. O, widzę, że zaznaczanie znowu nie działa.
Dobra, to będzie sobie szło.
<laughs>
Ja cię widzę, a tam jesteś.
Zaznacza w miejscu, gdzie jestem.
A nie, ty, gdzie ty jesteś? Gdzie jest twój nick namy?
Jeszcze dalej. Jeszcze dalej.
Dobra, płytki, pręty.
Miner, miner. O nie! Te żarty robicie. Jeszcze niżej.
Pręty będą szły prosto. A płytki będą się łączyły z tym, a śrubki jeszcze na bok.
Czemu ja nie mogę budować tego?
Czyli... Czyli zrobię to na końcu.
<laughs> Czyli, czyli...
Dobra.
<laughs>
<laughs> A nie, bo to już jest zrobione.
Jednym słowem zjebałeś.
Tutaj zrobię monter.
Ile to? Tyle samo kosztuje, nie?
Tak? Kurwa, jest little rozpierdol w mojej głowie. Yy,
No tu też się fajnie dzieje, nie?
to się łączy z tym, tak? Czyli mogę zrobić monter na środku.
Eee, produkcja. Miner. O, o, tak!
O, nieźle.
Oh yeah.
Birnikens.
Postawione.
Co żeś postawił?
Nawet to ładnie to wyszło. <laughs> Mamy wydobycie węgla. Prawie.
Ach, jak zwykle zabraknie czegoś.
<laughs> Transport Iren. Ja muszę przekminić.
Gdzie ten wyrnyk?
Teraz tak, żeby to fajnie podjeżdżało. I nawracało. Tak.
To się łączy z tym. Idzie tutaj. Dobra. Monterro! A, on jest trochę za duży.
Hmm. Tak, i się nawróci, pojedzie.
That's what she said.
No w sumie. That's what she said. <laughs>
Ech.
Tutaj paliwo.
Patrz to, betonu mi zabraknie.
E, a ta, tu się tankuje paliwo.
No co jest? Postaw.
Tu jest tak, tu jest wjazd, a tu jest wyjazd.
Nice.
Ale tu nie będzie nic wjeżdżało. Dobra.
Jedzonko.
Będzie tu tankowało właśnie.
A, to już jest zebrane.
E, organizacja terrorystyczna. Ura, co to było?
Terroristic. No bo ja tu wchodzę do góra.
Dobra. Zróbmy sobie a little e, porządek w ekwipunek.
Jest prosto. I...
Zamieńmy to już pod trójkę. To, to pod szóstkę, to, o.
Czy tu jest good, czy nie good? Pod trzustkę.
Kureczka, szóstkę, <laughs> tak.
Oh my god. Czekaj. Jeden monter robi to z tym. A później drugi monter.
To jest ladnie? Chyba ladnie.
Aha!
Jeden monter robi to z tym, drugi monter robi to z tym, a trzeci monter też robi to z tym.
Uprawiałem kraftowanie.
<laughs> Co?
<laughs> Fuck. Kurwa, za... Tu jest zbyt stromo. Dobra, w dupie tam, to będzie wysoko. Chyba że to zawinę. Mogę to zawinąć? Please? Jak to podwyższę?
Please.
<laughs>
<laughs>
No niby tu by się kończyło w sumie.
Och no.
Chyba.
Och no. Mój prawidłowy kształt.
Wtedy to pójdzie w bok. Ale będzie gówno. Czekaj. Ja to muszę sobie przemyśleć, bo to idzie prosto i będę musiał to zawinąć w bok.
Nie, tak samo to przebiłem.
Tu będzie się kończyć?
Trudno, no musi być. Nie, nawet ładnie. Myślałem, że będzie gorzej.
Chyba. Jak to ła...
Jedzie tędy, tędy.
Pokaż.
Nice.
Co tu jest?
What? Nie ma tam, więc wiesz, przyjdę do ciebie za trzy minutki.
Jak to ładnie zrobię, to to wszystko będzie się składować tutaj. No, no kurwa, mam nadzieję, nie?
Fuck, ja przecież tutaj nie mogę zrobić. Mm.
Bo będę smutny.
Muszę dopuścić zasilanie. Ty. Ty kurde, ty tam, ty kurde, ty.
Co jest, kurwa? Czy ty mnie obrażasz, człowieku? Nie mam betonu.
Tak. Sam jesteś beton. <laughs>
Wiesz, ono betonu potrzebuję.
Ja też nie mam betonu, weź sobie betonu. O kurde, ty. O. Nice. O kurde, ty, czy ja wrócę? Ja betonu nie mam?
Użyj teleportu. Postaw portal.
Do Netheru?
Do Netheru? Idziemy się nakurwiać z pigmenami.
Dobra. Ja tu zrobię potem łagodniejsze te zejścia. Ale muszę wrócić jakoś.
No to ty, to jest pomysł, ty.
Dobra, nice.
To będzie se szło w bok. Kurwa. Muszę to zwiększyć.
Ech, dobra, beton.
Kran.
Kurde, ale ładnej księżyc? Planeta chyba księżyc. Kurde, aż mi się No Man's Sky przed oczami widzi, nie?
Widzicie przed uszami?
Jest, jest. <laughs> Jak tam nawala tymi. Dobra, dobra. Ale... No, weźmy ten beton. I muszę powiedzieć coś smutnego, nie?
No do.
Dziękujemy za oglądanie. Jeśli film wam się podobał.
Ej, kurwa, ja nie chcę jeszcze.
<laughs> Jeśli film wam się podobał, prosimy o zostawienie
Łapka w dupkę.
tak i subskrypcji. Do następnego odcinka. Cześć!
Cześć.